A tutaj mamy już ogromny statek, kilkupiętrowy. I zobaczcie, nawet na dole statku musieli kamienie wysypać, żeby go obciążyć.
You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in.
Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj rozpoczynamy spod sklepu Mercadona. Jest to taka nowa Mercadona tutaj w tym mieście.
Hello!
I przyjechaliśmy z dziećmi, ale chcę wam coś pokazać, bo w tym sklepie są wózki, ale one nie są połączone tymi łańcuszkami, jak widzicie.
Dzień dobry.
Można po prostu sobie wziąć i to jest bardzo wygodne, bo ile razy każdy z nas nie miał złotówki, żeby wsadzić. Musieliśmy iść rozmienić. I zobaczcie, jak oni to rozwiązali. Co, Szymuś?
I tak w ogóle mnie boli kość.
Jego boli kostka, Szymusia naszego. I chcę wam pokazać, jak rozwiązali sposób, żeby nikt nie, nie kradł tych wózków. Tutaj jest takie specjalne kółko, które się automatycznie blokuje, jak się wyjedzie po prostu za teren sklepu. I teraz wam pokażę, zaraz wyjedziemy. Zobaczcie, tu jest taka blokada. Tu i tu. I postaramy się <laughs> po prostu wyjechać za ten, za parking. A odkryłem to wczoraj przypadkowo, bo miałem samochód właśnie tam na ulicy, chciałem sobie z zakupami podjechać i mi się zablokowało. I zobaczcie, tutaj jest właśnie ten, ten znak mówiący, żeby nie wyjeżdżać poza, poza ob-, obszar. Zobaczcie, jedzie kółko, ono się zaraz zablokuje. O, widzicie? Zablokowało się. <laughs> Dobra. I zobaczcie, musimy wrócić i ono się zaraz odblokuje. Jak wrócimy. Teraz się odblokowało i się kręci. Także tutaj jest jakaś pewnie wbudowana linia, jakaś, jakiś przewód pod asfaltem i nie można wyjechać. Ciekawa sprawa, prawda?
Proszę Państwa, właśnie idziemy po przepiórki jajka.
I jedziemy po przepiórki jajka. No, także z tym kółkiem to taka ciekawostka, bo ja wczoraj szarpałem się z tym wózkiem, a wystarczyło wrócić. Ania, wskakuj i pokaż, co tam kupiłaś.
Nie, przepiórki jajka.
Ania, co tam masz ciekawego? O, ładuje się samochód, ale fajnie. Yy, Ania, co będziesz robić z tymi jajkami?
A, jeść!
Jeść i bawić się.
Tak, bab.
Tak, będziemy robić gniazda. A teraz, moi drodzy, przyjechaliśmy do takiego miejsca yy, Ciudad Encantada. Wrzucę wam link w opis i zobaczymy, jak to wygląda, proszę państwa. Wystarczy wyjść i jesteśmy. Czekajcie, tylko weźmiemy sobie po jajku przepiórki.
To to ja tu, tutaj, ja tutaj, ja tutaj.
Ja tu na środku.
To to ja tutaj, ja
No, bierzcie. Dobra, ten rząd jest Szymusia, ten jest Ani, ten jest Nadi.
Wow, ale masz brzydkie jajko. No właśnie.
Zobaczcie, jest bardzo duży parking, można kamperami przyjechać. Tylko tam jest zakaz z przyczepami kempingowymi, dlatego kamperowcy wygrywają w tym momencie.
Singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no. We were so young.
Powiem Wam, że jest bardzo ładnie. Tylko tego nie zobaczycie na kamerze. Ja Wam zaraz drona puszczę i zobaczymy to z góry.
Kupa.
O, kupa, zobaczcie, dobra, trzeba uważać, miny są. Tutaj są jakieś ścieżki, więc chyba można wejść. Żadnych zakazów nie było. Co, Szymuś? No daj, daj, daj. Ja ci pomogę. Idziemy. Ale tu jest fajnie.
O, schodki!
Trochę ślisko. Chodź, Szymuś, szybko. No. Wow, jak to się złamie zaraz. To jest na jednym włosku normalnie.
Nie, to nie jest.
No nie jest na jednym włosku?
Do you remember still
Bardzo ładne miejsce. Jakbyście byli w Mazarron, takie miasto. Szkło? Dobra, Szymuś ma szkło, boi się. Więc jakbyście byli w Mazarron, to polecamy to miejsce. Tym bardziej, że można tutaj sobie spać.
'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late nights skinny dipping like we're on our own run. Got no worries, no, 'cause we're so young. We were so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no, we were so young. We were so young. But now you're long, long gone. You're so, so moved on. You now you're long, long gone. You're so, so moved on. Now you're long gone. You're so, so moved on. But still I hear that song. It lingers on. Yeah, it lingers on.
Te formy skalne są bardzo blisko morza, także widzicie je tam, a my jesteśmy już tutaj nad brzegiem i bawimy się. Co, Ania?
Przewróciłam się.
Ojej. I robimy żabki. Myślę, że trzy zrobię. Jeden, dwa, dwie żabki. Doszliśmy do łódek. Rybak sobie zabezpieczył na zimę.
Dlaczego?
Nie wiem, już nie łowi i sobie przykrył to wszystko siatkami.
Kola.
Zobaczcie, jakie sieci są przepiękne.
Ale kola!
Kole, ktoś tutaj chyba spał, bo jest jeszcze jego sandał. A tu jest grubsza sieć, pewnie taka na rekiny. No bo ta jest na sardynki, Nadinka. Zobacz, jaka cieniutka. Bo zobaczcie, tutaj sardynka by przepłynęła przez to. Bi, by się wydostała.
Jesteśmy już na kempingu, dzieci bawią się jajeczkami i robią przepiękne gniazda.
Się rozbiły.
O, Ania!
Ej, mam cztery.
Żółtko się wylało.
A ja mam pięć.
Nadia zrobiła takie piękne jajka.
Ale to jest Ani, moje są tam.
Aha, idę, dobra, to są Ani.
Ej, się rozbiło.
Ania ma takie, o Aniusia, no nie patrz, no to ktoś musiał to nadepnąć, bo widać, że jest...
Ja.
Nadepłaś? Bo jest skorupka zgnieciona.
Mhm.
A Nadia ma tutaj gniazdo.
I to jeszcze jest moje. To jest najładniejsze.
A ja idę pozmywać gary, więc pokażę wam, jak wygląda ten kemping Los Delfines. Bo jakbyście chcieli tutaj przyjechać, to będziecie mniej więcej wiedzieć, czego się spodziewać. No słuchajcie, kemping nie jest jakiś luksusowy. W aplikacji Google ma trzy i pół gwiazdki. Tak wyglądają zmywalnie. No ale wszystko jest. Jest pralka, są nawet dwie pralki, suszarka. No i nie ma asfaltowej drogi, także jak dzieci by chciały pojeździć na hulajnogach, to, to jedynie tutaj dookoła baru, bo to jest też bar. Tutaj jest san- Dobra, musiałem wrócić po nową baterię, bo mi wysiadła. Jak widzicie, nie ma asfaltowych dróg, jest taki żwirek wysypany. Także na hulajnogach tutaj nasze dzieci nie mogą pojeździć, ale na rowerze spokojnie sobie jeżdżą po tych drogach. Tak wygląda kemping. Jest bardzo dużo tutaj Niemców. Można powiedzieć, że kemping jest w ogóle opanowany przez Niemców. Jest ich tutaj większość. No a jakie zalety? Zalety są takie, że do Cartageny, do centrum miasta mamy dwadzieścia pięć minut drogi. Nie jest daleko. Tutaj są ubikacje, tu są damskie, tu są męskie, a tam jest bar. Jak widzicie, w barze mamy bilard i można pograć w piłkarzyki. Jest też półka z książkami, można sobie poczytać. Tutaj chyba można wypożyczyć sobie lodówkę, tak mi się wydaje. Tak wyglądają ubikacje, fajne są zlewy. Dzieciom bardzo się podobały. Kemping się, kemping się nazywa Los Delfines.
You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in.
I plusem jest jeszcze to, że tutaj jest kryty basen. Mało który kemping ma kryty basen, także w zimę można się tutaj wykąpać w basenie. Tutaj jest wjazd, do morza mamy dwieście metrów. Jest też miejsce na grilla. Tutaj jest strefa z domkami, można wynająć sobie domek. A my idziemy zobaczyć basen. No i słuchajcie, tu się chyba wchodzi do tego basenu. No i ludzie się tam kąpią, ale basen jest dodatkowo płatny, więc trzeba chyba cztery euro zapłacić, nie pamiętam. Nic tu nie widać przez tą zaparowaną szybę. Ale jak widzicie, jest fajnie, w takiej szklarni się pływa. No i w lutym czy w styczniu jest to dosyć fajne, bo w morzu raczej się nie da kąpać. Jest zimno. Tutaj są jeszcze leżaczki, także wyjść można z basenu sobie na taką sztuczną trawkę.
'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late night skinny dipping like we're on our own.
Got no worries, no, 'cause we're so young. We're in your car singing crazy to the radio. I remember it like time's been frozen still. Oh, had no worries, no, we were so young. We were so young. Now you're long gone. And I know time flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still how we used to run? Fields were roaring. You said maybe it's love. It sure as hell was. 'Cause in my mind we're smiling on
Dobrze, idę zmywać. A Kasia upiekła rybki do rady i będziemy jeść na kolacyjkę. Piękne.
Rybka?
Rybka? Ania uwielbia rybkę. Ania, moczysz włosy sobie. Chodź, Szymuś, rybka.
Tato, ja chcę koło ciebie.
Koło mnie? Ojej. Rodzinka schodzi na dół takimi kręconymi schodami. A my idziemy tak naprawdę do Muzeum Na- Narodowego w Cartagenie. Jesteśmy w porcie i mam nadzieję, że będzie otwarte. Chodźcie z nami. Hello! <laughs> To jest ten budynek właśnie, to jest to muzeum. Szybko, szybko, bo miga, miga. Zielone, jesteście na czerwonym. I to jest właśnie ten budynek tego muzeum. Jak widzicie, mamy port w Cartagenie. I tak to wygląda. Tu jest taki wielki, ogromny napis, że to jest Muzeum Archeologiczne Narodowe. I tutaj się wchodzi. Kasia akurat zasłoniła, ale to się nazywa... Nieważne, do dwudziestej jest czynne. Idziemy. Kasia kupiła bilety. Ile daliśmy?
sześć euro daliśmy.
sześć euro za całą naszą rodzinę. Jak widzicie, muzeum jest ogromne. Dzieci sobie usiadły i oglądają jakiś film. I zobaczcie, na dnie morza znaleźli takie dzbany. I te dzbany, zaraz wam pokażemy, są tam wystawione. Tutaj jest pokazane, jak te wszystkie rzeczy z tego muzeum znajdują pod wodą. Ale zobacz, Kasia, oni mają taki odkurzacz i wsysają wszystko.
Ale śmieci czy co?
Nie wiem, no jakieś tam rzeczy znajdują. Monety. Pierwsza sala wygląda tak. Tutaj jest jakiś płetwonurek i tutaj jest przycisk, można nacisnąć i ten płetwonurek spada na dół, zobaczcie. Czekaj, ja trzymam, trzymam przycisk i on zaraz zejdzie na dół. Patrzcie. No dobra, wy macie przyciski, naciskajcie. Teraz idzie do góry.
Tutaj mamy drugą maszynę i też jest przycisk i Nadia spuszcza jakąś bańkę. Ale tu jest ciemno.
Też chcę. Wow!
Ej, świeci się, ale fajnie.
Ja też.
Idziemy dalej. Dzieci znalazły jakieś eksperymenty. Zobaczcie, tu jest jakaś, e, jakieś laboratorium.
That song, it lingers on. Yeah, it
Tak, to jest mikroskop i można oglądać różne właśnie takie wykopaliska. Ania coś znalazła. Co to jest? Ania wyciąga. Aha, Ania pompuje powietrzem tą bańkę. I puść, Ania, teraz. Spada na dół. Bo zobaczcie, powietrze się ulatnia przez dziurkę.
Tata, i patrz to.
No.
Ej, patrz to.
I teraz napompuj, Ania. Ania pompuje.
My to już widzieliśmy, tata.
Świetne.
Ja tego nie widziałam.
Tutaj właśnie są te rzeczy, które wyciągnęli. Zobaczcie, obrośnięte muszelkami, małżami. I mieli właśnie takie dzbany. Podejrzewam, że oni je po prostu wbijali w piasek, dlatego są tutaj zwężone. Idziemy dalej. Tu się na końcu wchodzi w taką drugą alejkę i tu już jest bardzo ciekawie, bo mamy przekroje łódek. Albo druga moja teoria, dlaczego te dzbany są tutaj zwężane, żeby po prostu można było je łatwiej chwycić. I chwytało się jedną ręką za ucho, drugą za, za to zwężenie i można było przechylić i nalać. O, tak widzicie, wyglądała łódka w przekroju. Tutaj mamy kolejny. Ania mnie woła, co tam, Aniu, masz?
A co tu jest?
No to jest statek z takim łabędziem.
Ale, ale tatuś to.
To, to jest taka łódka, którą się dopływało do statku. Ania wybrała jakąś historyjkę i o co tutaj chodzi?
Jak się, jak się klika jakoś.
On miesza coś w garnku. O, jest ryba. O, uciął jej głowę.
Nadia, chodź! To jest fajna telewizja.
Nadia przyszła i zobaczcie, pokroili tą rybę i co?
Fajna telewizja.
Mamy ją pokrojoną. Teraz robię jakiś sosik. Kasia mnie zawołała, żebym zobaczył, jak tutaj łączyli te deski. I zobaczcie, tu są dwie dechy.
Nie można dotykać.
Nie można dotykać, no tak. E, tutaj są jakieś takie kliny i to wszystko związywali.
We were so young. Now you're long gone. 'Cause in my mind we're smiling on the dance floor.
Zobaczcie, na tym statku nawet są szczury.
Got no worries, no, 'cause we're so young.
To jest bawełna. Tutaj mamy beczki z winem i pewnie jakieś zboże. I patrzcie, tutaj sposób łączenia desek jest całkiem inny. Łączyli to na takie kołki drewniane w taki sposób. A tutaj mamy starodawne rzymskie monety. Przewozili je w takich workach i w takich skrzyniach. Jak widzicie, już są zielone od wody morskiej, ale jakoś je uratowali. I zobaczcie, wyłowili ich bardzo dużo. A tutaj mamy już ogromny statek, kilkupiętrowy. I zobaczcie, nawet na dole statku musieli kamienie wysypać, żeby go obciążyć.
Keeping me on. Yeah, I'm strapped in.
Tutaj obicie zewnętrzne jest już z miedzi i to wszystko jest ponitowane. No i znalazłem nawet złote monety. Zobaczcie, wyłowili nawet całe bryły tych monet, czyli one musiały być w jakichś workach i się posklejały.
You can't turn off. Like a merry-go-round.
Wyszliśmy z muzeum i zobaczcie, już jest ciemno.
Jeszcze idziemy do portu, bo dzieci marzą zobaczyć port.
Tak, Szymonowi obiecaliśmy port. Tak to wygląda.
Ale to było super przeżycie, to muzeum.
No, bardzo ładne muzeum, polecamy.
No, dzięki temu zobaczyliśmy, jak ci Rzymianie byli bogaci.
No, jacy rozwinięci.
Bogactwo i przed...
Co, Szymuś, statek, tego nie widzieliśmy. Ten statek widzieliśmy od dołu, a teraz można go zobaczyć tutaj od góry. Och, szyba. No, czyli nawet nie musicie biletów kupować, <laughs> możecie sobie to wszystko z góry zobaczyć. Ja oczywiście żartuję, ale było warto.
Na górze, na
Patrzcie, odkurzacz! <laughs> Ale dzieci mają ubaw. Słuchajcie, ale przechodzimy, idziemy już do auta yy, i patrzymy sobie na takie piękne graffiti. Pokażę wam, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Zobaczcie. Jest niesamowite, ten szkielet ryby. Pięknie to namalowali. Ale jeszcze piękniej jest tutaj. Pan jedzie z powrotem. <laughs> Dzieci mają ubaw z tego sprzętu. Wygląda jak taki słoń. A zobaczcie tutaj, to jest wielka jakaś kałamarnica.
A tutaj co mamy? Kto zgadnie, co tutaj jest, bo ja nie widzę. Dobrze, jak ktoś wie, co tutaj jest, to niech napisze. To będzie wasza taka zagadka. A ja muszę wprowadzić ten wózek po tych serpentynach i idziemy na górę. Nadia wie, że to jest lina, a ja wiem, że to jest dno y, morza, a tu są jakieś meduzy.
Got no worries, no, 'cause we're so young.
Dzień dobry, proszę Państwa, będę wam grać.
Ania się uczy grać. Mamy tutaj Silence, jedynkę, taki plugin.
Nie wiem.
Jesteśmy w programie Ableton.
Proszę Państwa, e, proszę się nie gniewać, bo daję to na KiKi Świat.
Nie, na Kikisia tego nie damy.
Damy.
I know time flies by so fast. Still I'm thinking of you. Do you remember still how we used to run? Fields were roaring. You said maybe it's love.